Jak projektowaliśmy, znaczy jak planowaliśmy projekt Urwitałtu, ponieważ tutaj była już ponad trzysta lat temu osada, potem po drugiej wojnie światowej, jak to wiele takich wsi, była przejęta przez P G R, więc zawsze coś tutaj było, ale no nie w takiej skali, ale tak jak tutaj pan burmistrz Rucianego powiedział, ten teren był jakiś zagospodarowany, część rzeczy było porzuconych. Mamy tutaj stary park dworski, który jest też z punktu widzenia pewnie na przykład kogoś, kto się zajmuje parkami dworskimi od strony kultury zaniedbany, bo leżą drzewa, są, są połamane, martwych jest dużo drzew. Jednym słowem mamy taką tutaj dużo rzeczywiście starej zieleni, niekoniecznie ona jest tu bardzo naturalna, chociaż no, część tych drzew ma po kilkaset lat, bo, bo, bo po prostu historia tego miejsca i tych miejsc jest taka, czyli pewnie była sadzona ręką, ale no to są rzeczywiście pod względem przyrodniczym bardzo cenne często elementy. W związku z tym, jeśli plan, jak planowaliśmy modernizację znaczną, ponieważ tu budynek w nie w tym miejscu, ale obok w drugim budynku był tylko trzystumetrowy budynek, a tu, gdzie stoimy, nie było żadnego budynku, było takie polecko doświadczalne tylko. E, wiedzieliśmy, że e, z jednej strony staraliśmy się, żeby nie za dużo zaingerować, a dla mnie też było ważne, żeby nie zniszczyć, żeby jak najmniej zniszczyć tutaj zieleni. I stąd architekta poprosiłem, żeby między innymi znalazł się ten zapis. On też wynikał z decyzji R D O S u, żeby nie wycinać żadnego drzewa. To było też dla mnie, ponieważ wiedziałem, że później w O P Z-cie będę musiał to napisać. Ten pierwsza część zapisu dotyczyła tak naprawdę też, powiedziałem przyszłym projektantom, że dla mnie jest to ważne, że mamy tutaj jakiś teren i architekci muszą się w niego wpasować, a nie w drugą stronę. Czyli mamy, to nie jest biała kartka, że możemy na niej narysować, a potem sobie coś tam dorzucimy tą zieleń. Tylko odwrotnie. Jak wyglądał etap planowania? Na początku na terenie tym naszym zinwentaryzowaliśmy całą zieleń. No nie inwentaryzowaliśmy także rośliny zielne, ale te najbardziej cenne, ale tak naprawdę zależało nam na wszystkich drzewach, które, tak jak tam było wcześniej napisane, mieliśmy nie wyciąć żadnego. W związku z tym już od razu wiedzieliśmy, gdzie ewentualnie możemy wybudować budynki, ponieważ tu był stary budynek, więc tu rzeczywiście nie było drzewa i tutaj była to poletko łowieckie i taki dość duży placyk i tak naprawdę wtedy wybraliśmy te dwa miejsca i architekci mieli zadanie po prostu wpasować bryłę budynku w te miejsce, a nie w drugą stronę, czyli nie robimy, że architekt sobie wymyśla tą bryłę i potem po prostu sobie ją tam wmalowuje, wytnie drzewa i coś się dorobi, tylko odwrotnie. Tak jak widać, tutaj się udało. Między innymi na przykład y, kilka osób mnie kiedyś pytało, ten, ten, ten drugi budynek y, obok nas. Ten budynek ma taki wycięty torcik, ponieważ tu jest duża kępa drzew y, i on musiał po prostu tak obrócić ten budynek, żeby tą kępę drzew zachować. I to był jakby warunek. Oczywiście architekt też jest po to, żeby to wszystko dobrze wyglądało, więc to już Państwo mogą ocenić, jak, jak, jak to się mu udało. Następną ważną rzeczą jednak było to, że często w bardzo w takich planach zagospodarowania um, mamy bardzo szczegółowy opis zieleni, co później, czyli architekci e, często piszą szczegółowo, e, dokładnie co do sztuki, jak mają wyglądać nasadzenia, wymieniają gatunki. Tak jak Państwo na samym początku zobaczyli, tam nie było tego opisu i to też było specjalnie zostawione po to, że my jesteśmy w dość specyficznym miejscu, nie jesteśmy w środku miasta, tylko rzeczywiście jesteśmy otoczeni tą przyrodą, może trochę przekształconą kulturowo, ale dość e, dziką i nie, zawsze widzieliśmy, że ta przyroda tu wkracza, a nie wręcz odwrotnie, nie to, że, że ją wypieramy. Więc uznaliśmy, że tak naprawdę po budowaniu budynków nie będzie potrzeby wprowadzania szczególnie jakichś e, sztucznych nasadzeń. Chcieliśmy, żeby po prostu ta przyroda tutaj sama wkroczyła. W czasie budowy no nie ma możliwości, żeby tak duże inwestycje powstały bez zniszczenia terenu pod budynkiem, ale i nawet w bezpośredniej przylegli. Jak widzą Państwo, tutaj nie ma nic zielonego. Tak wyglądało w trakcie budowy i przerażające zazwyczaj, i dla, szczególnie dla osób, które tu przyjeżdżały. Więc trochę byliśmy przerażeni. To jest dwa tysiące dwudziesty rok. Ale ja już byłem tu świadkiem kilku remontów jeszcze wcześniej i widziałem, że naprawdę przyroda może to nie jest las tropikalny, ale całkiem szybko sobie się potrafi wkroczyć i, i zaskakująco dobrze to szybko się um, zarasta czy zabliźnia. To jest ten sam budynek z drugiej strony, a yy, dla przykładu po trzech latach ten budynek, po czterech latach ten budynek, to jest tegoroczny, to jest świeże zdjęcie, wyglądał tak. E, I teraz najważniejsze. Tak naprawdę miałem tutaj kiedyś jednego architekta krajobrazu, który przyjechał i powiedział, że jest super tutaj zaprojektowana ta zieleń. Tutaj żadna zieleń na terenie nie jest w ogóle zaprojektowana. Rzeczywiście przyznam się, że pnącza zostały posadzone, ale one zostały wzięte też z tego terenu. Tutaj, tak jak wspomniałem, były budynki. W wielu miejscach są obsadzane te budynki po niemieckie albo winobluszczem, albo bluszczem zwyczajnym i też taki tutaj na terenie był bluszcz i winobluszcz i my je po prostu go rozsadzaliśmy i posadziliśmy. I to są jedyne pewne nasze ingerencje. Cała roślinność, włącznie tą roślinnością na dachu, jest w ogóle niesadzona. Znaczy po prostu zostawiliśmy tam ziemię i po roku, po dwóch zrobiło się zielono. To jest znów w czasie budowy, a to jest to samo miejsce po trzech latach. Więc e, e, widać, że rzeczywiście to miejsce potrafi e, e, nawet w tym dość obecnie ostatnich latach niesprzyjającym klimacie, czyli suchych latach, całkiem nieźle sobie poradzić i, i, i całkiem nieźle zarosnąć. I to jest nasz budynek i wejście w czasie budowy, a to było w tym roku chyba wiosną, już wygląda e, tak. Chciałem, w drugim budynku mamy, tak jak tutaj Państwo widzieli, doniczki na górze. Tam nie jest zielony dach cały, to jest troszkę, powiem szczerze, oszustwo, ponieważ tam jest fotowoltaika, więc nie jest cały zielony dach. Ale na dru- w drugim budynku też mamy elementy tarasu zielonego. I też nie zastanawialiśmy się, tam nie ma bardzo dużo ziemi. Zielone dachy, zielone tarasy to jest mała warstwa gleby. Już nie pamiętam, tam jest dwadzieścia pewnie centymetrów, ale znów, naprawdę byliśmy zaskoczeni, to się udało, to jest nic nie było sadzone. Po co to pokazuję? Bo tutaj pan burmistrz Rucianego, później wiem, że mi mówił w kularach, że trochę będzie inaczej. Powiedział, padło takie stwierdzenie, że będzie bardzo zielono, bo jest trzy miliony przewidziane na zieleń. To jest za darmo. To przyszłym tutaj wszystkim to może... Ja wiem, że nie wszędzie musi wyglądać tak, bo to nie o to chodzi, bo my też mamy, my w tym roku za rok postawimy w kilku miejscach tabliczki, bo miałem zarzut, że to jest zaniedbany teren. Nadal jeszcze część społeczeństwa nie do końca rozumie, że niekoszony trawnik to nie jest koniecznie zaniedbany. Też nie jestem za tym, żeby wszystkie trawniki nie były koszone. Muszą być ścieżki, muszę tego, więc nie namawiam Państwa, żeby robić wszędzie i w ogóle nigdzie nie kosić. Tutaj Pan Aleksander mówi, że jest problem, że tam w jednym w Gałkowie nie koszą i zarasta. Na dużych terenach możemy mieć tereny koszone, niekoszone, koszone raz w roku i to jest nawet jeszcze lepsze, bo wtedy pewne rośliny lubią wczesne koszenie, późniejsze owady też, więc jeśli mamy duże zagospodarowanie, czyli patrzymy na ten teren jako krajobraz, możemy naprawdę go mocno zróżnicować, jeśli chodzi o użytkowanie. I na końcu jeszcze chciałem pokazać, bo jedynym rzeczą dość dobrze zaprojektowaną na początku był oczko wodne, które miało być zbiornikiem przeciwpożarowym, ale też powiedzieliśmy, że chcemy być, żeby było trochę zarośnięte naturalnie. No i projektant, bo to był inny projektant, który projektował plac zabaw i to oczko wodne. W pierwszej wersji dał nam też wycinek rysunku placu zabaw, oczko wodne, jak Państwo widzą, z taką listą roślin. Jak my to zobaczyliśmy, to prawie się przewróciłem. Tam jest ogromna ilość jakichś roślin, które musielibyśmy i kupić, i oczywiście wtedy zatrudnić firmę, która to będzie obsadzała. Jeśli się kupuje to ze sklepów, nie ma się gwarancji, skąd są te rośliny. Znam przykłady z Polski, instytucji, które chciały dobrze, a wprowadziły inwazyjne gatunki, no bo coś... Nie, trudno wymagać, nie wiem, od samorządów czy coś, to żeby wiedzieli, jak firma ogrodnicza co posadzi, że to jest na przykład to, a nie tamto, więc, więc to. Poprosiliśmy projektanta, że jednak tutaj też zrobimy naturalnie i nie będziemy sadzili tych wszystkich roślin. Na stawie trochę posadziliśmy tutaj z płotu, wzięliśmy z bagienek kilka roślin miejscowych, dosłownie kilka i, i ten sam staw, jego można zobaczyć na placu zabaw, ale to jest zdjęcie, wygląda teraz tak. No oczywiście można dyskutować, może się podobać komuś, może się nie podobać. W na, naszym tutaj jakby miejscu chcieliśmy, żeby to było w miarę naturalne, więc znów nie namawiam, że każdy staw w środku miasta ma tak wyglądać, ale pokazuję, że może, i to jest zbiornik przeciwpożarowy, strażak odebrał, e, więc e, m, trzeba po prostu na ten krajobraz spojrzeć i na ten teren wokół e, różnym okiem. Nie, nie musi być wszystko zarośnięte, nie musi być wszystko koszone, więc na koniec ostatni slajd, to jest yy, sprzed dwóch prawie lat, czyli jeszcze tego, jak widać, według mnie te budynki całkiem nieźle się wpisały w ten krajobraz. To jest jesienny krajobraz, niewiele je widać. No tu widać, że nie są zielone dachy całkiem, yy, ale całe otoczenie, mogłem Państwu, nie mam zdjęcia, tu jest taki chyba w jednym miejscu zdjęcie z drona w trakcie budowy na jednym ze stolików siedzeń. Tam widać jeszcze w ogóle zieleni nie ma. To wszystko było po prostu bez zieleni. Po dwóch, trzech latach nie widać tego. Znaczy pewnie botanik by zobaczył, że to trochę wygląda botanicznie inaczej, ale jest według mnie całkiem okej. Dziękuję bardzo.